Dzień dobry, kochani. Dzisiaj porozmawiamy o smutku, z którym każdy z nas się mierzy, z jakimiś mm, różnego rodzaju problemami, mm, które, które doświadczamy codziennie, jakieś troski, takie negatywne refleksje nas na, nachodzą, ale w, w tym, w tej księdze, w Piśmie Świętym jest tak wiele obietnic Boga, który zawsze mówi, obiecuje, że będzie przy nas. Chciałam tutaj podać takie dwa przykłady. Pierwszy to jest z Księgi Jeremiasza, z, z pierwszego rozdziału, ósmy werset. I zacytuję: Nie bój się ich twarzy, bo ja jestem z tobą, aby cię wybawić, mówi Pan. Więc to są takie naprawdę mocne słowa. Pan jest z tobą, Pan jest z tobą, aby cię wybawić. Nieważne, yy, nieważne od czego. Drugi, yy, drugi werset to jest z, yy, z Dziejów Apostolskich, osiemnasty rozdział, dziesiąty werset. Bo ja jestem z tobą i nikt się na ciebie nie targnie, aby cię skrzywdzić. Słuchajcie, to są tak, taka, taka obietnica, że Pan Bóg jest, jest przy nas. Też nasuwa mi się tutaj takie mm, mm, kolejny taki werset, to jest też z psalmów, mm, bodajże sto, sto jedenasty albo sto dziewiętnasty, <laughs> nie pamiętam dokładnie, wiem, że któryś z psalm. E, e, choćby tysiąc padało po twojej prawicy i dziesięć tysięcy po twojej lewicy, tobie się nic nie stanie. Więc nie bój się, bo ja jestem z tobą i naprawdę, jeśli zmagasz się z jakimkolwiek problemem, y, masz jakieś rozterki, możesz do nas śmiało napisać na, tutaj na Facebooku. I naprawdę to, ta, to Pismo Święte, które, które towarzyszy mi każdego poranka, każdego dnia, jest yy, wspaniałym takim lekarstwem. Naprawdę warto zaczynać dzień, kończyć dzień yy, z, właśnie ze Słowem Bożym i nigdy się nie lękać. Ja wiem, że to jest trudne, sama jestem matką dwójki małych dzieci i też borykam się z, jakim, z jakimiś tam lękami, ale za każdym razem, jak przypominam sobie tą obietnicę Pana, mojego Jezusa Chrystusa, yy, mojego Zbawiciela, który za mnie umarł, naprawdę czuję się lepiej.
Także pamiętaj o tym, że tutaj w tym masz lekarstwo, a Jezus Chrystus przyszedł po to, żeby przyszedł na ziemię dwa tysiące lat temu po to, aby umrzeć na ciebie, po to, żebyś, żeby cię chronić, żebyś ty zawsze mógł yy, żyć wiecznie z Nim. Życzę wam dobrego wieczoru.